Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam moda, który nazywa się Techguns. Dodaje on różne takie bloki nowe i dodaje oczywiście bronie, różne takie pistolety, karabiny, shotguny, co tam jeszcze, snajperki, ale zresztą to zaraz sobie omówimy. Chciałem wam oczywiście złożyć życzenia yy, yy, wesołych po prostu świąt i yy, szczęśliwego nowego roku. A my co, przechodzimy sobie do odcinka. Dobra, pierwsze co, od czego zaczniemy, to pierwsza rzecz to mamy tutaj takie ammo press. Ja dokładnie tam nie wiem, o co tutaj chodzi, ale tutaj mamy... Hmm. Ja wszystkich tutaj rzeczy akurat nie wiem, ale wiem te najpotrzebniejsze, więc to sobie możecie, po prostu to jest ból ten, to jest do tego, do budowania różnych takich pistolety chyba. Chyba tak, bo tutaj jest napisane boiling, pistol rounds, nie wiem, dobra. To lecimy w takim razie yy, yy, z yy, broniami, także przechodzimy do broni. Oczywiście macie tutaj jeszcze takie lampy, neony. Neony to gdzieś są chyba na dole, tu macie neony. Oczywiście to jest też ważne. To dodaje, yy, że z tego po prostu spełnią się takie moby takie różne. Ale zresztą to wam zaraz pokażę, tylko niech się zespałni jakiś. A chyba, o, taki na przykład żołnierz. I mamy tutaj jeszcze monster, jakiś potwór się zespałni. Czekamy. Hmm, o, no i mamy takiego potwora. Dobra, ja to sobie zniszczę jeszcze, żeby się tu nie stworzyło tego dużo. No i macie tutaj na dole oczywiście amunicję do takich shotgunów i różnych takich rzeczy. No i mamy, i przechodzimy teraz do broni, tylko jeszcze może pokażę wam drzwi wszystkie. Mamy tutaj takie, yy, o, takie drzwi zamykające się na dół. Mamy tutaj takie netherowe. Możemy też tam u góry są normalne takie drzwi, ale nie chce mi się już ich się... O, no i takie zwykłe drzwi żelazne. Mamy tutaj takie różne bloki nowe. No i to, co ja będę gadał, przechodzimy do broni. Bronie. Tylko gdzie ja mam te bronie? Hmm, dobra, tutaj mamy wszystkie bronie. Pierwsze co to weźmy sobie shot. Weźmy wszystko po kolei.
Golden. Dużo tych broni jest naprawdę. Tam jeszcze na dole jest chyba więcej, a dobra, tyle chyba jest tylko. Y, M cztery. Dobra, na razie weźmy tylko te. Hand cannon, no co? No to jest taki zwykły jakby shotgun, że tak można powiedzieć. Y, damage. Po prostu tutaj mamy listę taką, y, damage jaki ma, jaki reload. No po prostu tu mamy wszystko opisane, tą broń. No i zobaczmy sobie, jak to działa na różne moby. Yy, zespawnię jakiegoś, albo jeszcze co na nim spróbuję, bo w sumie on ma zbroję, no ale to za chwilę wspomnimy jakiegoś zwykłego. No. Jak będziemy tak długo ten walić. A i jeszcze ważna rzecz, jeżeli uderzymy na przykład w głowę, będziemy tak, to po prostu on wybuchnie w taki sposób. Dobra. Yy, double barrel shotgun, tu mamy parametry. Yy, nie, no chyba dobra broń. No i rewolwer zwykły taki. O. Yy, rewolwer. Jakiegoś damage'a wielkiego to on nie ma, no ale jakoś tam Golden ma trochę więcej. No, nie trochę, tylko o wiele więcej. Zobaczmy sobie na tym slajmie na przykład. Ło! Nie no, rewolwer jest dobry. Weźmy sobie teraz, spróbujmy jak Thompson S M G. Zobaczmy, co to jest. Damage. No jakiś... Bo tu trzeba też na speed w sumie patrzeć. Nie no, dobrze jest to. Dobra, zobaczmy, jak to wszystko... O. Nie no, wydaje mi się, że dobra broń. A K M. No damage ma dosyć wysoki. Zobaczmy sobie. Oczywiście w linku w opisie dam wam y, link do pobrania tego moda, bo mod jest naprawdę fajny. Y, no i polecam po prostu pobierać. Dobra, a my tutaj mamy Bolt Action Rifle. Co to jest? Zobaczmy na tym slajmie. Wow, ale to jest dobre. Aha, bo to snajperka jest chyba jakaś taka. Tak, snajperka. Yy... Nie no. Ale mocna jest ta snajperka, powiem. Zobaczę parametry. O, dobre. No i tutaj mamy teraz y, moją ulubioną broń, M cztery Assault Rifle. Nie wiem, czy ja to dobrze wszystko czytam, ale już trudno. No po prostu to jest moja ulubiona broń, jakiś damage olśniewający to to nie jest, no ale szybka jest broń, fajna w użyciu. O, możemy zabijać moby szybko. No i mamy The Inflator i to ma infla... Aj, dobra, już nieważne. Damage, no dosyć dobry i to ma tłumik na tym i taki laser po prostu.
No i dosyć mocna ta broń jest. No mi się tak wydaje. No i co, to mamy już tutaj wszystkie z głowy. No i lecimy z kolejnymi brońmi. Skończyliśmy na tym infiltratorze, czy jak to tam się czyta. Yy, dobra, no i bierzemy pistolet zwykły. Combat Shotgun, Mac dziesięć. Yy, to jest chyba, to chyba ogień. Dobra, zresztą zaraz zobaczymy. Rocket Launcher, Grim Reaper, yy, Grenade Launcher. No już robi się ciekawie, powiem. To. No i piłę? Co to w ogóle jest? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Dobra, mam pistolet jak pistolet, parametry, no. Damage olśniewający to jakiś nie jest, no ale w jakimś dużym slajmie sobie to wypróbujmy. Nie no, mi się wydaje, że dobra ta broń jest. Dobra, mamy teraz Combat Shotgun, shot, shotgun. O. Yy, damage. No ja... Damage, no. Nie no, wydaje mi się, że jakiś tam dobry ten damage jest. Dobra, spójrzmy, zróbmy, spróbujmy sobie na nim, na slajmie. No i na duży. O, nie no, nawet dobry. Shotgun, dobra. To lecimy teraz Mac dziesięć. Damage. Hmm. Damage, no, nie jest zły. Ale to jest naprawdę bardzo szybka broń. Zobaczcie sobie sami. O. Zabiliśmy w kilka sekund. W kilka sekund, sekundę chyba nawet. Przepraszam, że tak y, wciągam nosem, ale po prostu mam taki lekki katar dzisiaj. Spokojnie, to nie koronawirus, ale po prostu lekki taki katar i przepraszam was bardzo za to. Dobra, mamy tutaj flame, ta, thrower, thrower. Aha, to jest fire. Damage, no tragedii nie ma. Zobacz, zobaczmy, jak to działa. Wow! To jest dobre nawet. Taki ogień. To jest chyba na blisko, na blisko taki broń. I ten tutaj na końcu tej broni mamy taki ogień. To jest też fajne bardzo. I taka animacja ognia. Dobra, teraz czas na Rocket Launcher. Ojej, damage to już naprawdę pobił wszystko. Dobra, no to co? Co my będziemy tutaj czekać? Lecimy z tym. Weźmy może, jaką, może wioskę tu rozsadźmy, bo... Dobra, testujemy. trzy, dwa, jeden. Wow, mocna ta broń jest. Dobra, ale żebyśmy wszystkich domów tutaj nie, yy, nie zepsuli, bo mamy tutaj jeszcze Grim Reaper. Spróbujmy na niebie najpierw, jak to jest.
A to nie wybucha w powietrzu, no to... No to lecimy. O, tu mamy jakiegoś chętnego villagera chyba. To jest chyba mocniejszy nawet niż T N T. Jak mi się wydaje. Na domy jak to... No dobre nawet. A green, gra, granaty. Spójrzmy. Yy, granaty, tak? No granaty to jakieś szkód nie robią wielkich. Dobra, A U G. Co to jest A U G? Yy, pistolet dosyć szybki. Dobra, możemy spróbować na tym wieśniaku biednym. Nie no, broń jest mocna. Teraz uwaga, co to jest za broń? Yy, to jest chyba jakiś ogień też. Nie wiem, co to jest dokładnie. Nie wiem, jak pobierzecie tego moda, to sami sobie sprawdzicie, co to jest. Albo napiszcie w komentarzu, co to jest w ogóle. No i my lecimy z kolejnymi brońmi. O ile jeszcze jakieś zostały, czy to już wszystkie, bo jeszcze zbroje mamy do omówienia. Różne. Yy, skończyliśmy na... Nie mogę teraz tego znaleźć. Tego pełno jest. Na tym, dobra, no to lecimy Biogun, yy, Tesla Gun, Light Machine Gun, Minigun, o, minigun, no to powiem, że robi się ciekawie bardzo. Snajperka, wek-, wektor, Scar, laser, laserowy jakaś broń, bla, blaster rifle. Dobra, no to lecimy. Yy, zmieńmy sobie może na dzień. Zawsze lubię dzień. No i spróbujemy. Pierwsza broń to Biogun. Damage, no dosyć dobry. Robi się po prostu bardzo ciekawe. O, zabijmy tego na dachu sobie. Eee, chyba się... A to zostawia jakieś ślady chyba po sobie. Dziwne bardzo to jest. Nie no, broń chyba dosyć mocna. Yy, no, można powiedzieć, że dobra ta broń. Dobra, teraz czas na Tesla Gun. Gun. Spróbujmy sobie na tym creeperze. Jak to działa? O, dobre, no, dobra broń nawet. A jaki ma damage? Bo nie patrzyłem. dwanaście. Nie no, dobre. Teraz minigun. O, minigun. Damage. Wow. Damage jakiś wielki nie jest, ale szybkość, prędkość w ogóle, no to... Dobra, szykujmy się. O, jak to w sekundę zabija.
Nie no, broń bardzo fajna. W tym wieśniaku wypróbujmy. O, dobra broń bardzo. Dobra, czas na snajperkę. O, damage wysoki bardzo. No to wejdźmy sobie tu na dach i spróbujmy. O, ho, ho, mocna ta snajperka bardzo. No dobra, polecam. No i wektor. Że, no damage, nie wiem, wszystkie bronie prawie są takie same. No ale różnią się sobą po prostu. No i Scar. Jaki ma damage Scar? No damage nawet, nawet niezły. Nie no, wydaje mi się, że dobra broń. Ten laser. Ri... Rifle. Dobra, nieważne. Damage dobry. No to wypróbujmy tą broń. Wieśniaki są tu jeszcze jakieś. Tu mamy jednego osobnika. Nie no, wydaje mi się, że broń bardzo... A w ogóle... Dobra, chwila, moment, bo muszę coś... W sumie one tak znikają, jak się je zabija. No, fajna broń, powiem. Dobra, Bliss, Blaster, Rifle, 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 dobra, nieważne. D damage dziesięć, osiem. Nie no, wydaje mi się, że też dobra broń jakaś. Nie no, dobra broń ta. To jaki, a to jest laser, laser jakiś? Nie, damage typ to energy. Energią. Hm. Dobra, no to skończyliśmy na tym, no to lecimy z kolejnymi brońmi. Ile tam jeszcze taki zostało tego? Skończyliśmy na... Gdzie to jest? Las, blaster. No to blaster shotgun. Sonic Rifle znowu. P D W. Pulse. D. A, Atomizer. Jest to... O. Tutaj dużo takich rzeczy niestworzonych jest. Power Hammer, nie wiem, to chyba Hammer. Co to był Hammer? Nie wiem, zapomniałem po prostu już. To jest Chainsaw. No i nukle... O, nuklear? Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że to bomba nuklearna nie jest. Yy, dobra, no to zabijmy sobie tego. A to jest taki shotgun po prostu potrójny, ale energy taki. Nie no, dobra broń. Sonic Rifle. Rifle. Ja nie wiem, jak to się nazywa naprawdę. Damage. No o, damage to naprawdę dobry. A co jest? Aha, zlagował mi się Minecraft na chwilę. To już nieważne. No i kolejne P D W.
Hmm, damage no taki słabiutki, ale zobaczmy, jak to działa. O. Nie no, dobra broń, wydaje mi się. Czas na Pulse Rifle. O, dobrze. No i czas na ten pistolet. Ale dobry ten pistolet. No bardzo dobry. Alien Blaster. Y, damage ile? szesnaście? Tak, szesnaście. Okej. Power Hammer, jak to działa? Yy, czekaj. Nie wiem, nie wiem jak to... Spróbujmy na jakimś mobie to wykorzystać. Wow, to a jaki ma damage to? Damage, damage. Jest to napisane damage? Nie no, damage taki... Nie wiem, dobra chyba ta broń. Chains. To też jakaś piła łańcuchowa. Ale dobre to są naprawdę bronie. O, tu na przykład tego rzeźnika. Nie no, wydaje mi się, że... Dobra, i teraz czas na tego Nuclear D trzy. Zobaczmy co... A co tu się stało? Mm, dobra, nie, nieważne. Spróbujmy sobie na tym slajmie. O Jezu, co, co to było? Nie wiem, no chyba dobra ta broń. A to w ogóle po... A, myślałem, że to dom będzie niszczyć. Nie no, broń bardzo dobra. Dobra, skończyliśmy na tym nuklearze. To czas na kolejną broń. Gdzie jest ten nuklear? Dobra, no to czas na... No, a jeszcze kilka broni zostało. Gauss, Launch, mini... Powiem, że to ciekawe bronie. Co to jest? Stick grenade? Nie wiem. No i granat. Dobra, pierwsze co mamy to Gauss Rifle. Rifle, dobra, nieważne już. Damage czterdzieści, no. A to jest jakaś laserowa broń. Nie no, dobra broń, naprawdę. Teraz Great Missile Launcher. Zobaczmy, to jest po prostu takie, że można wyszukiwać graczy. O, no i to strzela po prostu. I też dobra broń bardzo. A jaki ma damage? Nie. Podobny jak w tamtym. Mini... Mini, mini, nie wiem, co to jest, zobaczmy.
Yy, o, to jest fajne. O, ale bedrocka już nie zniszczymy. A to rzeczywiście jest naprawdę fajne. Jak chcemy się gdzieś szybko zbudować, to a na mobach jak to oddziału... O, dobre, dobre to jest naprawdę. Nie możemy też się kopać, tak. Nie no, powiem, że fajny ten mod. I fajna ta broń. Damage jaki ma, bo nie patrzyłem chyba. Nie, damage to taki... Ale po prostu przydaje się ta broń. T F G dziesięć K. To, o, to naprawdę jest. Na tym koniku biednym. O, a to nawet niszczy ten. Może niszczyć. Nie no, powiem, że dobra broń. Laser pistol. Ile ma damage'u? dziewięć. No, laser. Po prostu jakiś pistolet laserowy. O, no to jest dobra broń. No i stick grenade. Co to jest? Się pytam. Y Aha, taki granat. Jakby. Trzeba to po prostu tak wyrzucić. Gdzie to jest? Dobra, nieważne. Nie no, po prostu fajne. No i frag grenade to jest po prostu zwykły granat. Wybuchający. Nie no, też fajne. Damage sprawdźmy. dwanaście. dziesięć. No jak to na granaty to dobrze. Dobra, to by było na tyle chyba w tym odcinku. Czy tam jeszcze coś mi zostało? Nie no, po prostu dam wam linka w opisie filmu, no i sami, sami sobie zobaczcie, jak to wszystko działa. No i ja się z wami żegnam. Siemaneczko.